Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowego programu. A ten program to Akcja Inspiracja. Do mojego programu zaprosiłam niesamowitych gości, którzy w obecnym czasie wcale nie leżakują przed telewizorem ani się nie nudzą, tylko tworzą niesamowite rzeczy, o których będziemy rozmawiać. I gościem pierwszego odcinka będzie... Ale poczekajcie, muszę się do tego przygotować. Gościem pierwszego odcinka będzie klaun Alutka. Witamy Cię serdecznie, Alutko, cześć!
Cześć Martynko, witam serdecznie, dzień dobry wszystkim.
Muszę Ci powiedzieć, że ja po prostu uwielbiam klauna Alutkę, uwielbiam Twoje gadżety, Twoje logo, no i, no i oczywiście laleczkę. I powiedz nam, czy laleczka Alutka będzie dzisiaj z nami, będzie z nami rozmawiać?
Oczywiście jest ze mną moja cudowna laleczka Ludka.
Laleczka jest przepiękna i muszę Ci powiedzieć, że jestem zachwycona Twoim fanpage'em. Jest bardzo kolorowy, jest niesamowicie ciekawy i właśnie o tym chciałabym dzisiaj z Tobą porozmawiać, ponieważ w tym czasie, jaki obecnie mamy, całą swoją energię, swoją kreatywność, swoją radość przeniosłaś właśnie na fanpage, który wygląda przepięknie.
Martynko, bardzo dziękuję za miłe słowa na temat mojej facebookowej strony. Staram się jak mogę, by wnieść trochę radości i uśmiechu w tym trudnym dla wszystkich czasie.
Ostatnio widziałam nawet taki post, gdzie wrzuciłaś informację, co się dzieje każdego dnia, taki program wydarzeń na fanpage'u. Czy mogłabyś nam opowiedzieć właśnie o tych punktach, które realizujesz w ciągu tygodnia z myślą o dzieciach, co dla nich przygotowujesz?
Mój program nazywa się Alutkowy Zawrót Głowy. Jak widzicie, w poniedziałki i czwartki są łamigłówki mądrej główki. Natomiast wtorki i piątki bajki, które czytam ja. Środa refleksyjnie, a ludkowa magia słowa. Co to takiego tam ukrytego jest pod tymi zagadnieniami? Nie powiem. Zapraszam na swoją stronę.
Właśnie w tym miejscu idealny będzie cytat, który usłyszałam na Twoim fanpage'u. Bo Alutka, gdy tylko trochę czasu miała, swym dzieciom zawsze czytała i opowiadała. <laughs> Bardzo mi się spodobał ten wierszyk i też muszę się przyznać, że zawsze, ale to zawsze rozwiązuję Twoje łamigłówki, które wrzucasz na stronę. I muszę się przyznać, że pingwin sprawił mi sporo problemów i wystawił moją cierpliwość na próbę, ale w końcu się udało. Także pingwin po prostu punkt dla mnie i nie odpuszczam, póki nie, nie wykonam zadania. A powiedz nam, Alutko, co Cię skłoniło do takich działań? Wiem, że masz mnóstwo obowiązków, masz stałą pracę, na co dzień obowiązki domowe, rodzinne, dzieci, lekcje zapewne, a mimo to znajdujesz jeszcze czas na to, żeby tworzyć różne materiały dla dzieci. Skąd taki pomysł i skąd czerpiesz motywację do działania?
Wystarczy iskra, by rozpalić ogień.
Tak samo jest na mojej stronie. Być może w kimś coś rozpaliłam, jakiś fajny pomysł, czymś zainspirowałam. Być może komuś podobają się moje bajki, wierszyki i lubi je słuchać. Być może ktoś, szukając pingwina, żaby czy jakiegoś innego zwierzęcia, nie myśli w tym momencie o tym, co będzie i zajmuje się czymś innym. Być może patrząc na moją stronę, na mnie, pojawia się u kogoś uśmiech. O to mi właśnie chodzi. Stąd moja aktywność na Facebooku. Można się odnaleźć w nowej roli, poznać siebie bardziej, walczyć z pewnymi lękami, poprawiać umiejętność mówienia przed kamerą. Cieszy mnie to, że otrzymuję informacje zwrotne, że to, co robię, to jest fajne i miłe i powoduje uśmiech na twarzy.
A czy jesteś w stanie oszacować, ile dziennie zajmuje Ci czasu przygotowanie właśnie całych wszystkich materiałów na fanpage?
Przygotowanie postów zajmuje mi od trzydziestu do sześćdziesięciu minut. Wszystko w zależności, jaki to rodzaj postu. Jeśli chodzi o post dotyczący bajek, to nawet troszkę dłużej trwa niż sześćdziesiąt minut, bo to wiąże się z przebraniem, nagraniem, nawet kilkukrotnym, żeby było idealnie, obrobieniem i wrzuceniem posta do internetu dla Was. To trochę trwa, ale jaka jest z tego satysfakcja i radość? Warto. Nawet dla samego siebie. A jeszcze jak są jakieś miłe komentarze i informacje zwrotne, że komuś się podobało, to dopiero jest satysfakcja. Bardzo dużo. Polecam.
I w tym miejscu chciałabym przytoczyć Twoje słowa, które mi napisałaś w naszej rozmowie. Tak, będzie, będzie to dosłowny cytat. My jesteśmy jak światełka, które niosą światło innym. Bardzo mi się to spodobało i rzeczywiście jest taka esencja tego, co robimy my, co robimy, co robią animatorzy, co robią nauczyciele i co też robi Twój wspaniały, kolorowy fanpage. Inna myśl, którą mi również podesłałaś i mam wrażenie, że jest to Twoje motto, są to trzy słowa. Inspiracja, pomysł, realizacja. Brzmi to świetnie. Czy mogłabyś nam wyjaśnić, co się pod tym kryje właśnie dla Ciebie?
Tutaj generalnie chodziło mi o to, aby od inspiracji jak najszybciej przejść do realizacji. Nie ma na co czekać. Mamy pomysł, jesteśmy zainspirowani, warto go jak najszybciej wdrożyć i go zrealizować. Po co czekać? Warto go przetestować, warto sprawdzić, jaki będzie odbiór. Później ewentualnie pomyśleć o zmianie koncepcji.
Przetestować przede wszystkim. Chodziło mi właśnie o to. Zachęcam do próbowania, szukania najlepszych rozwiązań w obecnym czasie.
Już ostatnie moje pytanie, czy w związku z obecną sytuacją pojawiły się gdzieś tam takie myśli, aby zrezygnować z tego, co robisz? Czy może wręcz przeciwnie, cały czas koncentrujesz się na tym, aby ruszyć z jeszcze większą mocą i jeszcze większą radością?
Tak, miałam chwilę zwątpienia. Nadmiar obowiązków domowych, zawodowych, trudny okres związany z, z informacjami zewsząd na temat niebezpieczeństw tego wirusa, brak wsparcia, a także zauważenie, że nagle wszyscy czytają bajki, spowodowało, że zaczęłam zastanawiać się, czy nie odpuścić. Było bardzo blisko, żebym zrezygnowała, ale pomyślałam sobie, Alutka jest jedna. Wobec czego, skoro wszyscy czytają bajki, różne bajki, wymyślę alutkowe historyjki. Więc na przemian z bajkami będę czytać alutkowe historyjki tworzone przez tajemnicze wróżki, które ze mną współpracują. I jak widać, jestem i działam nadal, nie poddając się. Bardzo się cieszę, że odbiór mojej strony jest tak miły i nadal zamierzam robić to, co robię.
Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Było przesympatycznie, było niezwykle inspirująco. Jestem przekonana, że Twoje działania staną się ogromnym, ogromną bazą inspiracji dla innych osób.
Dziękuję wszystkim za obecność, za wysłuchanie tego, co miałam powiedzieć. Serdecznie zapraszam na moją stronę. Może kogoś zainspiruję. Jeśli ktoś ma ochotę do mnie napisać, to niech pisze bez obaw. I bądźcie zdrowi przede wszystkim. Życzę Wam zdrowia, pomysłów i, i działajcie. Trzymajcie się, buziaczki. Alutka też pomacha Wam, co? Bye!
A moi kochani widzowie, mam dla Was pracę domową. Zainspirowani tym, co tworzy Alutka, spróbujcie stworzyć swój własny program, swój plan działania na fanpage'u. Z pewnością dzieci Wam się odwdzięczą i będą zaciekawione, co też przygotowaliście dla nich. Także to jest Wasza praca domowa. Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękujemy Alutce, dziękuję Wam za oglądanie. Buziaki, hej! Mua!